Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego w pewnym momencie życia czujesz się obco? Jakbyś żył nie swoim życiem, jakby coś w środku mówiło, to nie ja. A jednocześnie nie umiesz już określić, kim naprawdę jesteś. W tym filmie postaram się pomóc ci odnaleźć siebie, albo chociaż zrobić pierwszy krok w twoją stronę.
Psychologicznie mówiąc, większość z nas nie żyje swoim życiem. Ten film nie jest po to, by cię zmotywować na chwilę. On jest po to, by pomóc ci wrócić do siebie. Do tej wersji ciebie, która gdzieś po drodze została zagłuszona. Przez wychowanie, przez lęk, przez schematy. Ale ona nadal tam jest. I dziś postaram się pomóc ci ją odnaleźć. Oderwij wzrok od telefonu. Zrób głębszy oddech. Pomyśl, czy żyjesz tak, jak naprawdę tego chcesz? Czy może tylko tak, jak tego od ciebie oczekiwano? Może tak, jak powinieneś, jak wypada, jak należy, ale niekoniecznie, jak czujesz. Od najmłodszych lat uczono cię, jak masz się zachowywać. Mówiono, co wolno, a czego nie. Jak mówić, kiedy mówić i o czym najlepiej nie mówić wcale. Uczono cię, że trzeba być grzecznym, posłusznym, nie sprawiać problemów, że nie wypada płakać w miejscach publicznych, że nie powinieneś się złościć, krzyczeć, tupnąć nogą, bo to nieładnie, bo to wstyd. Ale czy ktoś wtedy zapytał, a kim ty jesteś? Naprawdę. Kim jesteś? Bo mnie nikt nie zapytał. I myślę, że ciebie też raczej nie. Tak właśnie zaczyna się gra, schemat, mechanizm. Gramy w bycie kimś, kim chcą nas widzieć inni. Udajemy, przyjmujemy role, które zapewniają spokój, bezpieczeństwo, akceptację. Wyrabiamy sobie maski, uczymy się mimiki, tonów głosu, gestów, które nie są nasze, ale skuteczne. Zamiast być sobą, stajemy się tacy, jak trzeba. Dlaczego? Bo nasz mózg chce przetrwać. Bo biologia nie interesuje się autentycznością, interesuje się bezpieczeństwem. A dla dziecka przetrwanie oznacza jedno. Dostosuj się. Zadowól dorosłych. Uśmiechnij się, nawet jeśli nie masz na to siły. Zamilcz, nawet jeśli coś cię boli. Bądź dobry. A kiedy płakałeś za bardzo, słyszałeś, że przesadzasz. Kiedy mówiłeś zbyt głośno, że jesteś niegrzeczny. Kiedy się złościłeś, karano cię ciszą albo zawstydzeniem. Smutek był ignorowany, radość dozowana, pytania zbywane. I tak twój mózg zaczął się uczyć, kodować, tworzyć nowe ścieżki przystosowania, chronić cię, nawet kosztem tego, kim naprawdę jesteś.
Neurobiologicznie wygląda to tak. Przednia część mózgu, odpowiedzialna za kontrolę zachowań, staje się coraz silniejsza. Rozwija się ta część, która analizuje, przewiduje, dopasowuje. A to, co emocjonalne, układy odpowiedzialne za odczuwanie, takie jak ciało migdałowate czy hipokamp, zostają przytłumione. Tracisz do nich dostęp. Coraz trudniej ci czuć, bo coraz łatwiej kalkulować. Zamiast mówić, co naprawdę myślisz, analizujesz, co powiedzieć, żeby nikogo nie urazić. Zamiast zapłakać, zaciskasz zęby i mówisz, że wszystko gra. Zamiast dać sobie chwilę słabości, bierzesz się w garść i idziesz dalej. I choć to działało przez lata, dziś już nie działa. Dlatego jesteś zmęczony, może nawet wypalony, nie masz siły. Nie rozumiesz, czemu ci się nie chce, czemu relacje cię męczą, czemu boisz się być sobą, czemu czujesz pustkę, choć robisz wszystko dobrze. Bo jako dziecko musiałeś być dorosły, musiałeś być opanowany, żeby nie prowokować. Musiałeś tłumić emocje, żeby nie denerwować mamy. Musiałeś udawać, że wszystko jest w porządku, nawet jeśli bolało. I teraz, jako dorosły, nie masz już siły grać dalej. Ale nie wiesz, jak przestać. I to nie jest twoja wina. To adaptacja. Reakcja przystosowawcza. Twój układ nerwowy nauczył się, że bycie sobą to ryzyko. Że za emocje można zostać ukaranym. Że za prawdę można zostać odrzuconym. Więc przestałeś mówić. Przestałeś się otwierać. Zamknąłeś się. Schowałeś. Ale to cię niszczy od środka. Zatrzymaj się raz jeszcze i zadaj sobie kilka trudnych pytań. Takich, które mogą coś zmienić. Kiedy ostatni raz czułeś się sobą, naprawdę sobą, nie wersją, którą trzeba zagrać? Czy wiesz, co czujesz? Czy tylko dobrze znasz oczekiwania innych? Czy naprawdę jesteś leniwy? Czy może po prostu wyczerpany ciągłym dopasowywaniem się? Czy naprawdę nie umiesz kochać? Czy po prostu nikt nie nauczył cię, że zasługujesz? A nauka? Nauka mówi jedno. Możesz to zmienić. Naprawdę. Twój mózg jest neuroplastyczny. Potrafi się przebudować. Możesz wyrwać się z tego schematu. Zacząć budować siebie od nowa. Przestać być tym, kim oczekiwali, że będziesz. I stać się tym, kim jesteś. Ale najpierw musisz to zobaczyć, nazwać, zrozumieć i przestać się obwiniać. Bo to nie jest twoja wina, że ci ciężko. Ale teraz to już twoja decyzja, czy coś z tym zrobisz. Wiem, że było ci trudno. Może nie dostałeś wystarczająco miłości, może zabrakło akceptacji, przestrzeni na emocje. Ale to nie znaczy, że nie możesz dać sobie tego teraz. Masz prawo. Masz prawo być sobą, czuć, mówić, czego potrzebujesz. Masz prawo żyć po swojemu.
Twoja przyszłość nie musi być kontynuacją tego, co ci zrobiono. Możesz napisać ją inaczej. Psychologicznie mówiąc, nie jesteś popsuty. Zostałeś po prostu zbudowany w trudnych warunkach, ale możesz się odbudować. Po swojemu, na nowo. I pamiętaj, zdrowie psychiczne naprawdę ma znaczenie. To nie jest tylko gadka. Nie będę ci mówić, uwierz w siebie, wystarczy chcieć, pozytywne myślenie zmieni wszystko. Nie, to nie wystarcza, kiedy od lat nie wiesz, kim jesteś. Kiedy każda twoja decyzja jest kompromisem. Kiedy wieczorami czujesz pustkę, której nic nie wypełnia. Dlatego dziś nie dam ci motywacyjnego banału. Dam ci coś więcej. Narzędzia, zrozumienie i krok po kroku drogę do tego, jak odzyskać siebie. Bo większość z nas żyje cudzym życiem, nie swoim. Wychowano nas, by się dopasować, by nie przeszkadzać, by nie zawieść. Od dziecka uczyli nas, jak być grzecznym, jak się zachowywać, co wypada. Ale nikt nie zapytał, a kim ty jesteś naprawdę? I tak zaczęliśmy grać. Uśmiechać się, kiedy chcieli, milczeć, kiedy nas bolało, przytakiwać, nawet gdy się nie zgadzaliśmy. Zamiast być sobą, staliśmy się tym, kogo oczekiwano. Znasz to uczucie, kiedy siedzisz wśród ludzi, rozmawiasz, śmiejesz się, a w środku czujesz się obco? Kiedy zgadzasz się na coś, co wcale nie jest twoje. Kiedy rezygnujesz z siebie, bo tak będzie prościej, to nie lenistwo, to nie słabość. To zmęczenie grą, którą grasz od dziecka. Ale powiem ci coś ważnego. To wszystko da się odwrócić. Nie od razu, nie łatwo, ale da się. Najpierw trzeba zrozumieć, dlaczego tak się dzieje. Zacznijmy od dzieciństwa. To tam uczysz się, czy możesz być sobą, czy musisz się dopasować, by przetrwać. Jeśli twoje emocje były ignorowane, nauczyłeś się je tłumić. Jeśli twoje potrzeby były za dużo, przestałeś je wyrażać. Jeśli miłość była warunkowa, zacząłeś wierzyć, że musisz na nią zasłużyć. Psychologia nazywa to stylem przywiązania. Jeśli twoi bliscy byli nieprzewidywalni, obecni tylko wtedy, gdy byłeś dobry, masz styl lękowy. Jeśli byli chłodni, obojętni, rozwinąłeś styl unikowy. A jeśli nie wiesz, czy bardziej się zbliżać, czy uciekać, prawdopodobnie masz styl zdezorganizowany. To wszystko żyje w tobie nadal. To dlatego boisz się bliskości, albo dlatego tak bardzo jej pragniesz, że gubisz siebie. Ale najważniejsze, to można zmienić. Styl przywiązania nie jest wyrokiem. Twój mózg jest neuroplastyczny, może się uczyć nowych schematów. Twoje serce może poczuć coś, czego nigdy wcześniej nie znało. Bezpieczeństwo w byciu sobą. Jak zacząć?
Po pierwsze, zatrzymaj się. Zauważ, kiedy mówisz tak, chociaż w środku czujesz nie. Zauważ, kiedy się uśmiechasz tylko po to, by nie urazić. Kiedy tłumisz łzy, bo boisz się, że będą za dużo. Po drugie, nazwij, co czujesz. Nie, wszystko okej. Tylko jestem smutny, czuję żal, jestem wściekła. Emocje to nie wstyd, to język twojej prawdy. Po trzecie, pytaj siebie, czy to, co robię, jest moje? Czy ten wybór to moje marzenie, czy cudze oczekiwanie? Czy jestem zmęczony, czy po prostu cały czas gram? Po czwarte, przestań się obwiniać. To, że się pogubiłeś, to nie twoja wina. To adaptacja. Twoje ciało, twoja psychika zrobiły wszystko, byś mógł przetrwać. Ale dziś już nie musisz walczyć. Dziś możesz budować. Po piąte, buduj relacje ze sobą. Nie musisz rzucać wszystkiego. Wystarczy, że codziennie dasz sobie chwilę ciszy. Zadasz sobie jedno szczere pytanie. Zrobisz coś, co od dawna odkładałeś. Odpoczniesz bez poczucia winy. Po szóste, ucz się nowych reakcji. Zamiast milczeć, powiedz. Zamiast się zgadzać, zastanów się. Zamiast się bać, przyznaj, że się boisz. To właśnie jest odwaga. Nie udawanie siły, ale pokazanie prawdy. Bo ty nie jesteś popsuty. Zostałeś tylko zbudowany w trudnych warunkach, ale możesz się odbudować. Powoli, prawdziwie, na nowo, po swojemu. Twoja przyszłość nie musi być przedłużeniem twojej przeszłości. Nie musisz być taki, jak chcieli inni. Masz prawo być taki, jak czujesz. A więc, kim jesteś, kiedy nikt nie patrzy? Czego pragniesz, kiedy nie boisz się, że ktoś cię oceni? I czy jesteś gotów poznać siebie naprawdę?
Jeśli czujesz, że to było o tobie, zasubskrybuj. Przejdźmy przez tę przemianę razem. Nie przegap kolejnego etapu.